Rok 2022 był wyjątkowym rokiem dla polskiego rynku motoryzacyjnego. Po pierwsze, znacząco zwiększyła się oferta. Sam wzrost rynku na poziomie 60% w stosunku do tego rozwoju rynku pojazdów klasycznych jest imponujący. Przyszłość także wygląda bardzo obiecująco. Kolejne modele pojawią się wkrótce w ofercie, więc zainteresowanie tymi samochodami powinno być duże, bo już widać, że niektóre modele cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. Można więc liczyć na to, że wzrost liczby rejestrowanych aut będzie znów imponujący. Trudno dzisiaj jeszcze powiedzieć jednoznacznie, ile tych aut się pojawi, bo wiele zależeć będzie od możliwości dostaw przez producentów. Wiemy, że te kanały dostaw były w ostatnich latach zakłócone ze względu na pandemię, ze względu na wojnę w Ukrainie. Niemniej jednak liczymy na to, że sytuacja na rynku się poprawi i coraz więcej aut będzie trafiało do klientów, a przede wszystkim liczymy też na to, że klienci przekonają się w większym zakresie do samochodów elektrycznych, bo wciąż istnieje wiele obaw związanych między innymi z zasięgami, z infrastrukturą, a przecież te wszystkie parametry są coraz lepsze, infrastruktura coraz bogatsza, co powinno prowadzić do szybszego rozwoju rynku samochodów elektrycznych. Portfel odgrywa istotną rolę w zakupie samochodów elektrycznych. Jeżeli nie mamy wystarczających zasobów gotówkowych, to oczywiście musimy patrzeć na inne rozwiązania. Niemniej jednak już dzisiaj dużą rolę w zakupach samochodów elektrycznych odgrywają narzędzia finansowe. One w większym stopniu skierowane są do klientów instytucjonalnych, niemniej jednak coraz szersza oferta dotyczy także klientów indywidualnych, a to pomoże w rozwoju rynku samochodów elektrycznych. Nie bez znaczenia są również dopłaty oferowane przez państwo, bo one w znaczącym stopniu obniżają cenę i sprowadzają tak naprawdę zakup samochodu elektrycznego do tego samego poziomu, jakim mamy dzisiaj do czynienia w przypadku samochodów z napędem klasycznych. Tak więc z jednej strony portfel stanowi ograniczenie, z drugiej strony narzędzia, które się pojawiają na rynku, plus dopłaty stanowić mogą istotną zachętę do zakupu tego typu samochodów. Pamiętajmy również o tym, że oferta się cały czas zmienia i owszem, dziś w dużym stopniu ta oferta zdominowana jest przez marki premium, co widać wyraźnie w liczbie rejestrowanych aut, około 40% zarejestrowanych aut to są samochody marek premium. Niemniej jednak coraz więcej aut z tych niższych segmentów również zaczyna być dostępnych, a ich ceny są znacząco niższe. Na razie wspominamy o wodorze i owszem, mamy w ofercie dwa samochody tak naprawdę, które się sprzedają. Jednak liczba aut z ogniwami paliwowymi jest wciąż stosunkowo niewielka, głównie ze względu na infrastrukturę i cenę, bo te auta są wyjątkowo drogie. Na razie w kontekście wodoru rozmawiamy raczej o transporcie ciężkim, bo wydaje się, że tutaj ten rozwój może być szybszy i on przynieść istotniejsze oszczędności. Natomiast kto wie, co się zdarzy w przyszłości. Być może wodór będzie właśnie tym rozwiązaniem, które nie ma takich ograniczeń, jakie posiadają dzisiaj pojazdy bateryjne.